Witam. W dzisiejszym filmiku pokażę, jak znaleźć samochody i na początek może pokażę, jaka uboga tutaj jest, jakie tu ubogie jest ulepszenie pojazdu, ponieważ mamy tylko 5 kategorii, w których możemy cokolwiek wybrać, w tym opony, co niekoniecznie wszystko polepsza to, co byśmy chcieli. Czyli nie znaczy, że im lepsze, im dalej, tym lepsze. O tak. No, mam opony, nitro, to jest chyba waga, ale nie wiem. To jest kurde, wyłączyło się. To jest wygląd samochodu, żeby był na przykład aerodynamiczny, tak jak ja tu mam. Żeby części były takie zewnętrzne i przełożenie skrzyni biegów. Jedne do prędkości, drugie do przyspieszenia. No i tu jeszcze mamy wyścigi. Ja tu mam akurat w tym samochodzie wszystkie przeszedłem. Tu zmiana auta, wyścigi Most Wanted już do 6 mam odblokowane. I podoba mi się, że w tej grze są jeepy. Jeepy bardzo, bardzo dobre to jest. Przynajmniej mi się podoba. Można rozwalać wszystko. No ale dobra, skończmy to tu. Dajmy Co mam zrobione? Lamborghini mam jedno zrobione. I mam Mercedesa jednego zrobionego. Nie, Porsche nie mam. O, ale weźmiemy sobie ten samochód piękny. Zauważyłem w tej grze, że jak się wchodzi driftem w zakręty, to szybciej się z nich wychodzi. Jest większość się łatwiej zmieścić. Dobra, ale weźmy już coś, co mamy odblokowane. I teraz najprostszy sposób na znalezienie jakiegoś nowego samochodu to gdy sobie jedziecie powoli, słychać muzykę i wystarczy jechać tam, gdzie ją słychać, na słuchawkach najlepiej, bo to wtedy wie się idealnie, gdzie jest i możecie od razu wiedzieć. Oczywiście ja to mam bardzo dużo już odblokowane, więc jak sami widzicie, ile tych samochodów już znalazłem, chociaż i tak to nie są wszystkie, jest ich więcej i już nawet nie wiem, gdzie ich szukać, ale o, tu się przyjadę po tej drodze.
Dobrze jadę, myślałem, że źle jadę. To jest Power Shot Nitro. Tam był baner. Za banery oczywiście też dostaje się, odblokowuje się różne potrzebne do gry ulepszenia, nie wiem. O, słychać muzykę. Tu jest. Mówiłem, że go znajdę. O, to drugi. Dobra, to sobie pojeździmy tym może.
Znowu właśnie usłyszałem muzykę, to skręciłem. Można sobie trąbić. Co to było? Ledwo zahaczyłem o barierkę i już mnie rozwaliło. O. Tu widzę. Merol. No, tu nie ma, niestety. Ale sobie porozwalam zabezpieczenia. Ojej. Z niektórych samochodów taka jakby muzyka gra, ale w sensie takich normalnych, co jeżdżą.
No, 70 na 123 dopiero mam. No, jeszcze trzeba sprawdzić. No i tu 4 samochody znalazłem na tej drodze. I właśnie nie bardzo wiem, gdzie dalej jechać. Chyba będę cały czas po autostradzie prosto, bo widzę, że... O, albo na tym, nie wiem, co to jest, ślimak, czy co to. Dobra, prosto. Słychać muzykę. Muzykę od tego typa. O, już nie.
Przejedziemy się Fordzikiem. Fajnie tu fotoradary robią zdjęcia. Sprawdźmy, gdzie jesteśmy i gdzie możemy pojechać. O, widzę, do drugiego miasta dojechać.
No nie mam pomysłu. Trudno. <clears throat> Przejedziemy się R8.
Just had a car run by me at high speed, moving 57. Probable cause.
Nie jest ulepszona.
Copy that. Code 3 is authorized. Advise of progress, over.